Dzień dobry, moi drodzy. Pewnie wielu z Was, stałych widzów mojego kanału, spodziewało się, że skoro Real gra z Borussią Dortmund, tak prestiżowe spotkanie, to dzień po pojawi się komentarz do tego spotkania. No a tutaj nie ma. Tutaj nie ma takiego komentarza. Wiecie dlaczego? Dlatego, że dostałem zakaz. Mianowicie, naczytałem się tak wielu komentarzy pod ostatnim odcinkiem, gdzie chwaliłem Real, chwaliłem Xabiego Alonso za to, jak odmienił tę ekipę i naczytałem się tak wielu komentarzy, że to jest za wcześnie, że absolutnie nie można wyciągać daleko idących wniosków, że nie można chwalić żadnego zespołu po jednym meczu, że doszedłem do wniosku, że skoro jest zakaz, no to jest zakaz, więc nie będzie odcinka o meczu Realu, tylko będzie odcinek o meczu P S G z Bayernem, bo naprawdę jest o czym mówić. A tak już mówiąc zupełnie serio, Real obejrzy sobie na spokojnie w niedzielę i w poniedziałek pojawi się także komentarz do meczu Realu. Tak, moi drodzy, można oceniać także pojedyncze spotkania i można z nich wyciągać różne wnioski, grunt, żeby nie przeginać z ich interpretacją. A teraz już przechodzimy do meritum, czyli do tego niezwykle jakościowego meczu, jak to ujął Vincent Kompany, czyli szkoleniowiec Bawarczyków, którzy odpadli. Partnerem kanału jest X T B, aplikacja inwestycyjna, w której pracują moje pieniądze. Teraz, otwierając konto z kodem TOMEK, otrzymasz kurs inwestowania od podstaw. P S G jest w niesamowitej formie, P S G kontynuuje swój marsz jeszcze z tego regularnego sezonu, natomiast nie ma co ukrywać, że mówiąc już z taką pełną powagą, z tego spotkania zapamiętamy dramatyczną kontuzję Jamala Musiali. W momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, nie ma jeszcze postawionej diagnozy, natomiast screeny, które widzieliśmy z tej akcji, czy nawet reakcja Gigiego Donnarummy, od tutaj widać dokładnie screen, wiele nam niestety mówią i wygląda na to, że Jamal Musiala wypadnie na wiele miesięcy. Jest to oczywiście gigantyczny problem dla tego chłopaka, ale też gigantyczny problem dla Bayernu, ponieważ tacy zawodnicy od tak nie rodzą się z dnia na dzień i takiego zawodnika po prostu nie da się od tak wyczarować na rynku. Trzeba kombinować z rozwiązaniami systemowymi, ewentualnie trzeba ściągnąć Floriana Wirtza, a to wiadomo, że jest już nierealne. Wydaje mi się, że gdyby Florian Wirtz nie był piłkarzem Liverpoolu, to w tym momencie Bayern zrobiłby absolutnie wszystko, żeby tego zawodnika pozyskać, choć być może byłoby to sprzeczne z polityką Bawarczyków, no bo wiadomo, że trzeba było wydać horrendalne, gigantyczne, kosmiczne pieniądze. Natomiast wracając jeszcze, słuchajcie, do tej sytuacji ze starciem Gigiego Donnarummy z Jamalem Musialą, to była sytuacja o tyle, słuchajcie, nietypowa, że po pierwsze miało to miejsce, jak widać tutaj na tym pierwszym screenie, na zegarze, czterdzieści pięć plus dwa dwadzieścia sześć. Brakowało pół minuty do końca pierwszej połowy. I widzimy tutaj niezbyt udane zagranie, przy którym w pierwszej fazie tej akcji Musiala tak naprawdę ma nikłe szanse, żeby dojść do piłki. Ale on daje taki sygnał, że chce do tej piłki wystartować. Tutaj macie strzałeczką zaznaczonego właśnie Jamala Musialę i widać też, jak Willian Pacho, lewonożny środkowy obrońca P S G, daje tutaj sygnał, rozkładając ręce, że ma wszystko pod kontrolą. Zmierzam do tego, że to była totalnie niepozorna sytuacja. To była taka sytuacja, że gdyby Jamal Musiala nie dał z siebie stu procent, tylko osiemdziesiąt procent, gdyby jedynie Pewnie to źle zabrzmi, ale upozorował taki pressing, kiedy nie doskoczył właśnie do Pacho i tak nie miałby szans, bo prawdopodobnie Pacho i tak tę piłkę by ochronił. Natomiast w ostatniej fazie tej akcji widzieliśmy taki bardzo konkretny atak ze strony Gigiego Donnarummy, który złapał tę piłkę, zaatakował tę piłkę oczywiście w sposób taki bardzo stanowczy i na początku nawet nie zdawał sobie sprawy, co tam się stało, jak poważna kontuzja przytrafiła się właśnie Jamalowi. Po tym meczu niektóre osoby związane z Bayernem, między innymi pan Max Eberl, zwracały uwagę na to, że jeśli ty ważysz sto kilo i decydujesz się na taki skok, nie zachowujesz ostrożności, no to to jest taka sytuacja, której można było uniknąć. Manuel Neuer powiedział tak samo, że to było bardzo duże ryzyko, natomiast ja mimo wszystko aż tak Gigiego Donnarummy tutaj bym nie winił. Absolutnie moim zdaniem nie było tam grama intencji ze strony włoskiego bramkarza, żeby jakkolwiek uszkodzić Jamala Musialę. Natomiast no, zakończyło się to po prostu katastrofalnie. Niestety to jest taki obrazek, który z tego meczu zostanie nam w głowie. Skoro już jesteśmy przy takich drastycznych obrazkach z tego meczu, to nie ma co ukrywać, że był to mecz bardzo intensywny, jak powiedział Kompany, ale też mecz naznaczony właśnie bardzo ostrymi faulami. Moim zdaniem Serge Gnabry mógł obejrzeć czerwoną kartkę za faul na Williamie Pacho. Tutaj widzicie sekwencję tych zdarzeń, czyli screen pierwszy, a także screen drugi. Moim zdaniem mógł uniknąć takiego wejścia zawodnik Bayernu i spokojnie można było pokazać czerwoną kartkę. Z kolei czerwona kartka dla Pacho za faul na Goretzce, no to już jest ewident, widać nawet tutaj na samej stopklatce, że tak naprawdę sytuacja jest bezdyskusyjna. Czerwona kartka dla Lucasa Hernandeza w samej końcówce za łokieć Rafaela Guerreiro, kiedy Anthony Taylor, arbiter tego meczu, stał po prostu od tak i miał tę sytuację przed sobą, była po prostu totalnie głupia. Natomiast nie będziemy tutaj mówić, słuchajcie, o samych kontrowersjach, ponieważ P S G w tym meczu, choć ten mecz spokojnie mógł pójść w każdym możliwym kierunku. Mieliśmy świetne interwencje Donnarummy, mieliśmy świetne interwencje Manuela Neuera, mieliśmy wycieczki także Manuela Neuera, pudło na pustą bramkę ze strony Ousmana Dembele, jedną świetną sytuację Barcoli, kiedy doskonale sam na sam zachował się właśnie Manuel Neuer. Ten mecz mógł pójść absolutnie w każdą stronę. Natomiast znowu można powiedzieć, że poszedł w stronę P S G, które po raz kolejny jawi nam się jako ekipa po prostu nie do sforsowania. P S G, które może spokojnie rozpocząć taki mecz bez Ousmana Dembele w wyjściowym składzie i w sumie aż tak nawet nie widać braku piłkarza, który za chwilkę może zgarnąć złotą piłkę. To znaczy ma bardzo dużą szansę, żeby zgarnąć złotą piłkę, bo nawet tutaj swój stempelek zaznaczył, zdobywając bramkę właśnie po asyście Hakimiego. Do tej asysty jeszcze za chwilkę wrócę. Niedawno przy okazji odcinka o Xabi Alonso wspomniałem o tym, że dzisiaj trenerów należy docenić w dużej mierze za elastyczność, że jeśli mamy do czynienia z trenerem elastycznym, to to jest gigantyczny atut, który powinien takiego trenera windować bardzo wysoko na rynku. Ale też druga taka kwestia, czyli wymienność pozycji. Jeśli ty jesteś w stanie dać swoim piłkarzom narzędzia, żeby oni w bardzo płynny sposób wymieniali swoje pozycje właśnie w zespole, to kapitalnie świadczy po prostu o tobie jako trenerze. I w P S G moim zdaniem z topowych zespołów widać to najbardziej. Tam są oczywiście piłkarze, którzy są przywiązani po prostu do swoich pozycji. Nie mam na myśli stoperów, ale na przykład taki Kwicza Kwaracchelia, no to jest zawodnik, który no ewidentnie najlepiej czuje się na lewym skrzydle i z tego lewego skrzydła nie ma sensu go ruszać. Ale jeśli spojrzymy sobie na to, jak funkcjonują pozostali zawodnicy, to jest po prostu niesamowite. W ogóle P S G Jawi mi się po prostu jako taka ekipa, w której gdybyś powiedział piłkarzowi, że zajmujesz miejsce kolegi, który gra teraz po prawej stronie i masz tak zagrać kolejne trzydzieści minut, każdy po prostu bez żadnego problemu zrozumiałby swoją rolę. I teraz pokażę wam kilka screenów, które pokazują właśnie, w jaki sposób ta ekipa operuje. Rozpoczyna się spotkanie, mamy trzy pięćdziesiąt na zegarze. Kto jest na pozycji jednego z napastników? Achraf Hakimi. I to w momencie, kiedy P S G jest w ataku pozycyjnym. P S G generalnie na ataku pozycyjnym nie zależy aż tak bardzo, bo oni kiedy rozpoczynają mecz, to po prostu wybijają piłkę, przynajmniej w tym meczu tak było, a-, ale nie tylko w tym, wybijają na aut po to, żeby błyskawicznie założyć wysoko pressing, ale rozpoczyna się mecz, Achraf Hakimi od razu ustawia się na pozycji napastnika. Ale tu już nie chodzi tylko o samego Marokańczyka, bo to, że Hakimi jest ustawiony na pozycji napastnika, to jest coś, do czego się przyzwyczailiśmy. Zwróćcie uwagę na ustawienie Nuno Mendesa, czyli drugiego bocznego obrońcy. P S G rozgrywa akcję w ataku pozycyjnym. Mamy z lewej strony Doué, mamy z lewej strony Kvaratskhelia, a na pozycji dziewiątki ustawiony jest prawy obrońca, na pozycji dziesiątki <laughs> ustawiony jest lewy obrońca. I oczywiście różne eksperymenty zdarzają się w przeróżnych ekipach. Miguel Gutierrez w Gironie to jako lewy obrońca to też była szóstka, ósemka, dziesiątka, momentami dziewiątka. Alberto Moreno w Villarrealu Unai Emery'ego też był momentami ósemką, dziesiątką, dziewiątką. Ale kurczę, nie wszędzie to się odbywa w sposób tak płynny właśnie jak w P S G. I teoretycznie można byłoby dojść do wniosku, że mając takiego zawodnika jak Nuno Mendes, dla mnie absolutnie kompletny lewy obrońca, najlepszy lewy obrońca na świecie, piłkarz, którego parametry są nieprawdopodobne, jeśli chodzi o obronę i o atak. Jeśli chodzi o obronę, przede wszystkim imponuje mi to, jak on jest w stanie niwelować różnicę w szybkości właśnie pomiędzy przeciwnikiem a nim. Kiedy przeciwnik ma przewagę szybkościową nad Nuno Mendesem, on jest w stanie błyskawicznie wrócić na własną połowę, to po pierwsze. Po drugie, jest to zawodnik, który w kapitalny sposób potrafi wybrać moment, kiedy powinien ruszyć z piłką, ponieważ on jest stworzony do takiego grania typu właśnie Pendolino, czyli wiecie, Cafu, Roberto Carlos jeździ od jednego pola karnego do drugiego, ale oprócz tego ma fantastyczne, otwierające długie podanie i oprócz tego potrafi sobie znaleźć także miejsce w drugiej linii jako jeden ze środkowych pomocników. To oczywiście zdarza się rzadziej, ale zwróćcie uwagę na ten screen. trzydziesta piąta minuta tej rywalizacji. Vitinha posyła charakterystyczne filtrujące podanie w prawą stronę, a Nuno Mendes prosi o piłkę, będąc tak naprawdę środkowym pomocnikiem, gdzie wielu szkoleniowców, mając kogoś takiego jak Nuno, wystawiałoby go po prostu na pozycji takiego klasycznego wahadła, który jeździ od jednej szesnastki do drugiej. A tutaj masz gościa, który nie tylko potrafi ci się ustawić jako półlewy stoper w trójce, kiedy na przykład Hakimi powędruje wysoko, ale potrafi ci się ustawić jako środkowy pomocnik albo jako, jako taka podpórka dla napastnika. Niesamowite to jest po prostu oglądanie P S G z takim permanentnym wstrzymywaniem tego obrazu, z klikaniem pauzy po to, żeby zauważyć, jak płynnie ci piłkarze to robią, jest po prostu niesamowite. Moim zdaniem Luis Enrique opanował to po prostu do perfekcji. To są aktorzy, którzy potrafią wystąpić w filmie sensacyjnym, w komedii, w komedii romantycznej, w jakiejś strzelance, w thrillerze, w horrorze, w czymkolwiek trzeba, ponieważ trener im daje do tego narzędzia. Poza tym wspomniałem o Nuno, ale Achraf Hakimi, jakie to jest maksymalizowanie potencjału tego zawodnika i budowanie jego wartości. Jeśli ty jesteś teoretycznie prawym obrońcą, teoretycznie, a praktycznie jesteś prawym obrońcą, Szóstką, ósemką, dziesiątką, czasami napastnikiem. Jeśli ty masz taką swobodę od trenera, że on wie, że twoje główne atuty to jest po prostu cały czas atak na połowie rywala i on daje ci do tego swobodę, ale nie tylko swobodę. On w taki sposób konstruuje ekipę, żeby jeszcze wszystko za plecami, na przykład za sprawą João Nevesa, było zabezpieczone. Swoją drogą João Neves znów teoretycznie może dyskretny występ do samej końcówki meczu, ale rewelacyjne zachowanie w odbiorze przy bramce Désiré Doué. Bez João Nevesa być może P S G w ogóle nie byłoby w półfinale. Ale mówię, dla mnie Nuno Mendes i Hakimi, wracając jeszcze na momencik, to są piłkarze po prostu kompletni, jeśli chodzi o te pozycje. Piłkarze, którzy nie dość, że potrafią dopasować się właśnie do, do różnych okoliczności, to jeszcze po prostu osiągnęli absolutną klasę światową właśnie u Luisa Enrique. I teraz chciałbym wam pokazać, słuchajcie, akcję bramkową na dwa do zera. Sama końcówka meczu, skoro już jesteśmy przy Hakimim. Absolutnie nie ma w tym odcinku chronologii, tylko raczej takie moje refleksje z gry P S G. Zwróćcie uwagę, co się dzieje w tej sytuacji. Hakimi tak naprawdę można powiedzieć, że rozpoczyna tę akcję. Nie ma tutaj zbyt wielu możliwości do rozegrania. Teraz przechodzimy do drugiego zrzutu ekranu i co tutaj widzimy? Hakimi zdaje sobie sprawę, że znalazł się w bardzo trudnym położeniu, że trudno tam będzie wejść w pojedynek, ponieważ po prostu nie jest wyizolowany, że za chwilkę zostanie podwojony albo potrojony. I co w tej sytuacji robi Vitinha? Vitinha jako podpórka, czyli zawodnik, który praktycznie za każdym razem daje opcję kolegom, niezależnie od pozycji, rozkłada szeroko ręce i pokazuje jestem, jak mawiał klasyk. Następnie przechodzimy do trzeciego screena z tej akcji. Hakimi nie decyduje się na to. Hakimi woli ruszyć po prostu z szabelką na czołgi. Hakimi rusza do przodu. Zyskuje przewagę w takiej sytuacji, że Andres Iniesta nie powstydziłby się właśnie takiego screena. Jak ta akcja się kończy? Ta akcja kończy się tak, że nie dość, że Hakimi wystawia patelnię Ousmanowi Dembele, to tak naprawdę dwóch piłkarzy w tej sytuacji, po tym jak Marokańczyk wszystko sobie wyczyścił, sygnalizuje pozycję i gotowość do oddania strzału. To, co tutaj zrobił po prostu Achraf Hakimi, to jest akcja, której nie powstydziłby się prawonożny Marcelo z Realu Madryt. To jest po prostu bajka, to co gra ten gość. Ale oczywiście P S G ma bardzo wielu bohaterów. Vitinha to akurat nie był zawodnik, który tutaj rozegrał aż tak koncertowe zawody. Generalnie można powiedzieć, że na swoim poziomie były tam jakieś drobne straty. Natomiast jeśli chodzi o Vitinhę, to wydaje mi się, że to jest taka fajna rzecz, którą można pokazywać w akademiach dla młodych zawodników. Przyjrzyjcie się czasami, ile razy skanuje przestrzeń wokół siebie Vitinha. Tego na screenach tak dobrze wam nie pokażę. Natomiast ile razy ten zawodnik jest w stanie obrócić swoją głowę w lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Cały czas wszystko ma absolutnie pod kontrolą. Fenomenalny piłkarz, no ale to o Vitinhi już powiedziano chyba wszystko. Natomiast oczywiście bohaterem P S G po tym meczu, jako że strzelił pięknego gola z dystansu, był Désiré Doué. I oczywiście samo zachowanie Désiré Doué przy tej akcji bramkowej było rewelacyjne, kapitalny strzał. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę w kontekście tego zawodnika, który w tym meczu najczęściej operował właśnie jako ten piłkarz ustawiony centralnie, bo mieliśmy Barcolę, który moim zdaniem nie wykorzystał tego występu tak jak mógł, zwłaszcza w kontekście tamtej sytuacji sam na sam z Neuerem. Kvaratskhelia, jako się rzekło, zajmuje lewą stronę.
A Désiré Doué to jest dla mnie skrzydłowy, ale z tych skrzydłowych, u których nie widać tak wielkiej różnicy w zależności od tego, czy zagra na prawym skrzydle, na lewym, czy na środku ataku, tutaj pod nieobecność Ousmana Dembele. Przy okazji pokażę Wam teraz mapkę pozycji Désiré Doué z ostatniego sezonu Ligi Francuskiej i zwróćcie uwagę w ogóle, w ilu miejscach na boisku ten chłopak operował. Jeśli chodzi o prawe skrzydło i lewe skrzydło, praktycznie jest to równomiernie rozłożone, do, do tego oczywiście często schodzi na pozycję środkowego pomocnika. Także jeśli chodzi o mapę strzałów, ona również pokazuje dużą wszechstronność właśnie u tego bohatera finału Ligi Mistrzów. Ale w przypadku takich skrzydłowych, takich przebojowych zawodników, takich wiatraków jak Désiré Doué, często tacy zawodnicy najbardziej komfortowo czują się przy boku boiska, kiedy ogranicza ich linia, mają być wyizolowani, wchodzić po prostu w kolejne pojedynki. Natomiast dalszy stopień wtajemniczenia w kontekście właśnie takich zawodników to jest operowanie właśnie w centrum, czyli schodzenie do środka, gdzie pojawia się większy tłum, gdzie musisz mieć oczy po prostu dookoła głowy i szukać większej liczby rozwiązań. Czyli można powiedzieć taki proces, który w ostatnich latach przeszedł chociażby Vinicius, u Lamina Yamala, także oczywiście to widać i tak dalej, i tak dalej. Natomiast często ci młodzi zawodnicy mogą mieć z tym kłopot. Tymczasem patrząc na Désiré Doué, dla mnie to jest jedna z cech wiodących tego piłkarza, że on po, po prostu potrafi odnaleźć się w bardzo wielu okolicznościach. Ale to, co mi zaimponowało przy okazji tego meczu właśnie u Désiré Doué, to w jaki sposób ten zawodnik grał tyłem do bramki. Bo wszyscy skupią się, słuchajcie, na tej bramce, bo ona naprawdę była bardzo ładna. Natomiast najfajniejsze u Désiré Doué było to, jak on potrafił po pierwsze wyciągnąć obrońcę za sobą i zagrać na jeden kontakt. Zwróćcie uwagę, dziewiętnasta minuta tego meczu, w jaki sposób Désiré Doué otwiera tutaj przestrzeń, grając tyłem do bramki. Uwierzcie, że screen i tak nie odda wartości tej akcji i wartości Doué w tej akcji. W jaki sposób Désiré otwiera właśnie tutaj przestrzeń dla Ashrafa Hakimiego i od razu mamy drugi screen, który pokazuje, jaką przewagę może sobie wypracować Achraf Hakimi, jak pędzą piłkarze Bawarczyków, żeby po prostu za Hakimim zdążyć. I druga taka sytuacja, jeśli chodzi o Désiré Doué, czyli siedemdziesiąta szósta minuta. Znów mamy piłkarza, który potrafi przytrzymać piłkę z obrońcą Bayernu na plecach, a następnie drugi screen, widzimy, w jaki sposób Désiré Doué otwiera właśnie ten korytarz dla Ashrafa Hakimiego. Słuchajcie, to nie jest norma w przypadku tak młodych zawodników właśnie jak reprezentant Francji, żeby opanować tak naprawdę repertuar gry i skrzydłowego, i napastnika, bo to, że Ousmane Dembele odnajdzie się w tej grze, to może nie było tak oczywiste. Z punktu widzenia Luisa Enrique to był po prostu strzał w dziesiątkę, to był strzał, który później obsypał złotem P S G, że on przestawił Dembele właśnie na pozycję tego środkowego napastnika, który często operuje w pionie. Ale Dembele, kurczę, ma swoje lata. Dembele to jest zawodnik, który no, za chwilkę będzie zbliżał się do trzydziestki. Z kolei Doué ma dwadzieścia lat, rocznik dwa tysiące piąty. I po tym zawodniku po prostu nie widać kompletnie czegoś takiego, że on ma jakieś swoje ulubione miejsce na boisku, ulubione środowisko, jeden sektor, do którego się przywiąże, a jak go wyślesz gdzie indziej, no to pojawiają się kłopoty. Niesamowita wartość tego zawodnika i niesamowita wartość także dla trenera, że posiada właśnie kogoś takiego. Oprócz tego, już abstrahując nawet od samych screenów, potrafił fajnie utrzymać się przy piłce, mając Upamecano na plecach, czyli nie byle kogo, tylko Dayota Upamecano, czy na przykład stworzyć sytuację z lewego skrzydła Fabianowi Ruizowi, kiedy bramka ostatecznie nie padła, więc Jeśli Désiré Doué w tym meczu czymś zaimponował, to gol oczywiście to jest taki kolejny wykrzyknik właśnie w karierze tego zawodnika. Bardzo ważny gol w bardzo ważnym meczu na tle bardzo poważnego rywala. To wszystko jest super, ale oglądając ten mecz na spokojnie, już po zakończeniu tego meczu, wnikliwie i hamując sobie niektóre akcje, niesamowity jest rozwój tego zawodnika właśnie pod kątem takiej elastyczności i wszechstronności, jeśli chodzi właśnie o poruszanie się na różnych pozycjach. Moim zdaniem w tym meczu na przykład tego brakowało Barcoli. U Doué to wszystko się odbywa w sposób dużo bardziej naturalny. Więc reasumując, nie będę tutaj wystawiał, wiecie, teraz not każdemu zawodnikowi, nie będę skupiał się na każdym piłkarzu, nie będę skupiał się znowu na Vitinhi czy Neveszu, bo o tych piłkarzach może pojawi się kolejny odcinek, ale ja patrząc na to, jak Paris Saint-Germain gra w tym sezonie, jaka to jest młoda ekipa, ile tam jest innowacji wprowadzonych przez Luisa Enrique, jak ci młodzi piłkarze potrafią iść do przodu, ilu zawodników w tym momencie osiągnęło tam klasę światową albo taką półkę top pięć na świecie na swojej pozycji, tak się zastanawiam, czy to nie będzie pierwszy taki okres w P S G, w tej erze katarskiej, kiedy ktoś rozpocznie po prostu budowanie dynastii. Co mam na myśli, mówiąc o budowaniu dynastii? Na przykład taki okres, jak na P S G to i tak byłoby grubo, pięcio-sześcioletni, gdzie ci piłkarze Vitinha, Neves i tak dalej, Nuno Mendes będą po prostu dojrzewali razem z tobą, ale także oczywiście piłkarze znacznie młodsi jak Zaire Emery i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest po prostu tak nieprawdopodobny fundament w tym momencie, zbudowany przez, y, nawet nie samą kasę i Nassera Al-Khelaifiego, bo to jest oczywiste, ale kasę mieli też poprzedni szkoleniowcy, tylko właśnie ze względu na te wszystkie manewry taktyczne, które wprowadza właśnie do tej ekipy Luis Enrique i ze względu przede wszystkim moim zdaniem na te narzędzia, które daje piłkarzom do tak wszechstronnej, elastycznej gry. Oni potrafią dostosować się po prostu do wszystkich okoliczności, plus do tego dochodzi jeszcze jedna kwestia. Po zwycięstwie w Lidze Mistrzów, a w zasadzie nawet przed tym zwycięstwem w Lidze Mistrzów, w P S G moim zdaniem już się pozbyli tego genu przegrywów, jeszcze przed finałem Ligi Mistrzów. To jest to, o czym kiedyś opowiadał Unai Emery. Wspominałem o tym kilka lat temu, że Unai Emery już po odejściu właśnie z Paryża opowiadał o tym, że wy oczekujecie za każdym razem triumfu w Lidze Mistrzów, a ile razy Paris Saint-Germain wcześniej wygrało w Lidze Mistrzów? Przecież ten klub nie ma jeszcze takiej kultury zwyciężania. To ja dzisiaj właśnie jak patrzę na P S G, to widzę, że Luis Enrique zaszczepił tę kulturę zwyciężania od strony taktycznej, którą mam nadzieję, że przynajmniej cząstkowo w jakichś tam pięciu procentach teraz wam pokazałem, ale też od takiej strony mentalnej. Widzę ekipę, która po prostu nie pęka, która nawet gdyby miała stracić jakiegoś gola, to ona po prostu ma takie przekonanie, że odrobi. A tutaj i tak tego gola nie straciła, no bo jeśli Bayern strzelał, to ze spalonych, swoją drogą bardzo fajnie też zastawili pułapkę offside'ową przy stałym fragmencie, kiedy piłkarze Bayernu bardzo mocno się wychylili. Więc dla mnie to jest kolejny masterpiece, ten mecz to jest kolejne dzieło po prostu Luisa Enrique. I oczywiście to spotkanie mogło pójść w każdą możliwą stronę. Natomiast nawet gdyby Paryż tutaj przegrał z Bayernem zero do jednego, to uważam, że i tak warto byłoby docenić to, jak ci piłkarze się rozwijają i w jak przeróżnych okolicznościach potrafią odnaleźć się podczas meczu. Tyle.
Dajcie znać, czy podobają Wam się tego typu odcinki, czyli po prostu pojedyncze komentarze do meczów <laughs> niezwiązanych z Realem Madryt i Barceloną. Po drugie, czy odpowiadają Wam właśnie takie odcinki, kiedy pojawia się tutaj sporo screenów i tak dalej, i tak dalej. To są po prostu moje przemyślenia, to nie jest żadna profesjonalna analiza taktyczna, nic z tych rzeczy, po prostu moje przemyślenia, które wynikają z oglądania P S G regularnego, bo naprawdę też ze względu na to, że komentowałem tę ekipę w finale Ligi Mistrzów, to przyjąłem tyle meczów P S G w tym sezonie. Czekam na Wasze opinie, moi drodzy, a jutro pojawi się odcinek o meczu Realu na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. No jest zakaz, no ale pojawi się, pojawi się. Trzymajcie się.